Czołem klasa, że tak się przywitam po nauczycielsku. Dzień dobry w moim podcaście Szmula Rozkminia Biznes, w którym Aga, ja, Szmula, rozkminiam biznes. Dzisiaj chciałabym z wami porozmawiać o antywizji. Skąd mi się to wzięło w ogóle antywizja? E, antywizja. E, słuchajcie, zawsze się mówi, że trzeba sobie wyobrażać, jakbyś chciał, żeby wyglądało twoje życie za pięć lat albo za dziesięć lat i tak dalej. Ja naprawdę już się nasłuchałam tych coachingowych kwestii. Zresztą w psychologii są, jest to bardzo często też używane, co chce się zmienić, jak chce, żeby wyglądało twoje ży- życie i tak dalej. No, nawyobrażałam sobie już moje, mojego, moje życie w przyszłości i teraz ostatnio sobie pomyślałam, że w zasadzie y, przez sporą część prowadzenia mojej działalności żyłam y, antywizją. <laughs> Już wam zaraz wytłumaczę, o co chodzi, ale skąd to się wzięło? No wzięło się to stąd, że mamy okres wakacyjny. Wiecie, w szkole językowej pod koniec roku szkolnego jest masakra. Początek wakacji to jest masakra, dlatego że my zaczynamy zawsze kursy wakacyjne i tak dalej. Zaraz jest lipiec. Dosłownie dzisiaj jest dwudziestego dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Mikrofon stał tutaj na biurku cały miesiąc, żeby mi przypomnieć, że muszę nagrać kolejny odcinek, bo obiecałam sobie, że będę je nagrywać raz w miesiącu. A ostatni nagrałam pod koniec maja i ten mikrofon cały czas stał sobie na biurku i ja go nawet nie chowałam, a zazwyczaj chowam, żeby się nie kurzył, żeby go, o niego dbać, żeby tutaj, wiecie, nic nie przeszkadzało. Potem jakieś kudełki kurzu, jak będę do was mówić, żeby tam nie, nie szurały na przykład albo coś. Dobra, trochę w, w, wychodzę poza, jak zwykle. Ale co ja chciałam powiedzieć, zobaczcie, jak czas leci w ogóle. Ja to nagrywam pod koniec maja i nie wiem kiedy się okazało, że jest koniec czerwca. No i kurde, Marcinkowska, musisz się wziąć i nagrać ten następny odcinek. Od niecałego miesiąca pracuje ze mną moja prawa ręka Kamil. Serdecznie pozdrawiam i dzięki, Kamil, za ten miesiąc. Naprawdę kupę fajnej roboty razem zrobiliśmy. Mam nadzieję, oby tak dalej. No, Kamil jest od tego, żeby mi trochę pracy zabrać <laughs> i mam nadzieję, że będzie mi zabierał tej pracy coraz więcej, ale mimo wszystko okazuje się, że wiecie, że jest wiele rzeczy, które były nietknięte przez to, że ja sama nie dawałam ich rady robić. Teraz jak Kamil je robi, to odgraca się rzeczy, które powinny być zrobione, a nie były, więc tak naprawdę mam wrażenie, że tej pracy wcale nie mam mniej. No i, i dlaczego ja wspomniałam na początku o tym okresie wakacyjnym? No bardzo często, wiecie, ja tu widzę teraz moich znajomych, tu mają jakieś urlopiki, tu jakieś, tu gdzieś jakiś wyjazd i tak dalej, a ja w ogóle sobie myślałam, a w ogóle kiedy to się stało, nie, zaraz pewnie będzie wrzesień, zaraz będzie kampania, właśnie kampania wrześniowa, wiecie, w sierpniu mamy zapisy, wrzesień ruszamy, coś tam. No tak naprawdę, wiecie, kawałek może w lipcu jest trochę luzu, nie? I właśnie wtedy wybieram się na urlop. Pierwszy raz od trzech lat, jak nie trzech i pół, mam zamiar mieć dwutygodniowy urlop, prawie że bez pracy. <laughs> Nie wiem, czy to w ogóle kiedykolwiek będzie możliwe, jak będę miała swoją własną firmę, a nie zamierzam wracać na etat, więc naprawdę bardzo się cieszę, bo będę miała dwa tygodnie prawie bez pracy. Więc za chwilę o tym wam powiem, ale To, co ja chciałam powiedzieć, to jest to, że w zasadzie wyżyłam właśnie przez, odkąd założyłam firmę, to mam wrażenie, że żyję czasami taką antywizją swojego życia. I co to znaczy? W zasadzie co to jest ta antywizja? Jakby człowiek mógł sobie coś takiego wyobrazić. Antywizja to może być taka myśl, słuchajcie, którą, nie wiem, możecie sobie to zapisać albo przemyśleć po prostu. Bardzo często ludzie wyobrażają sobie, czego chcą w przyszłości, jak chcą, żeby wyglądało ich życie za trzy do pięciu lat, czy dziesięć lat i tak dalej. A ja bym powiedziała, żeby na mnie na przykład bardzo często działają motywująco porażki albo właśnie takiego rodzaju antywizja, czyli gdzie ja będę za trzy, może pięć lat, jeżeli ja nic teraz nie zmienię w tym, co mi przeszkadza. I to nie chodzi tylko o biznes, wiadomo. Chodzi też o, o tak naprawdę każdą sferę życia naszego, tak o biznes, rodzinę, relacje, przyjaźnie, czas wolny, odpoczynek, takiego rodzaju rzeczy. Czyli antywizja to by była taka wizja, jak ty nie chcesz, żeby wyglądało twoje życie. Tylko y, zwróćcie uwagę na to, żeby to była taka wizja y, czegoś, na co ja mam wpływ. Nie, nie wiem, będzie jakiś kataklizm, będzie mieć wypadek samochodowy z, z rodziną i nie wiem, wszyscy pomrą albo cokolwiek. Oczywiście nie chodzi o takie czarne scenariusze, tylko bardziej o to, na co ja mam wpływ, co teraz niezbyt dobrze działa na to, żebym ja za pięć lat, nie wiem, była szczęśliwsza. Na tej zasadzie. Żeby to jakby trochę podsumować i powiedzieć, o co mi dokładnie chodzi w tej mojej antywizji, to na pewno moją antywizją za pięć lat, uznajmy, że mamy tą perspektywę pięciu lat, za pięć lat na pewno nie chcę pracować na etat, więc no muszę rozwijać swój biznes. Praca, która nie daje mi satysfakcji, to by była moja antywizja za pięć lat. Absolutnie nie wyobrażam sobie. Wiem, że są osoby, które po prostu chodzą do pracy, odbębnią swoje, wracają i dla nich to jakby praca nie jest istotna. No ja sobie czegoś takiego nie wyobrażam. Muszę mieć pracę, która przynosi mi frajdę, przynosi mi fun, szpas, jak już tylu języków używam, frajda, szpas, fun. Po prostu dla mnie to jest bardzo ważne, żeby, żeby mieć satysfakcję z tego, co robię i robić coś, co się komuś też w życiu może przydać, więc nauka języków obcych tutaj wydaje mi się, że będę się koło tego kręcić. Na pewno yy, przypuszczam, że może długie, długie lata, może nawet do końca życia, kto to wie. I <laughs> powiedziałabym, że moją antywizją jest zabieganie, taka praca od rana do wieczora, brak odpoczynku, brak urlopu, brak czasu, czasu dla siebie, no, dla rodziny. Mam nadzieję, że za pięć lat to już będę miała rodzinę. Wiecie, i, i tak naprawdę to moją antywizją jest to, jak ja teraz żyję trochę, no nie? Bo ja naprawdę pracuję od rana do wieczora, mam bardzo mało czasu dla znajomych, moi znajomi to mogą potwierdzić, naprawdę rzadko się widuję, może raz w miesiącu się uda z jakąś koleżanką spotkać.
czy z jakimiś znajomymi. Rodzinę odwiedzam też bardzo rzadko, co kilka miesięcy. Odpoczywam. No słabo z tym odpoczynkiem idzie, chociaż odkąd jest Kamil, to rzeczywiście daję sobie weekend normalnie wolny, czyli dzień niedzielę na przykład. Jezu, jakie to jest cudowne. Także no, to jest moja antywizja. Na pewno moją antywizją, to mówiłam wam o tym, żeby sobie nie robić takich czarnych scenariuszy, że coś się stanie, że będzie jakiś wypadek, kataklizm, jakaś choroba, na którą no, nie mamy wpływu na wiele rzeczy, ale jeżeli na przykład jakaś choroba się wydarzy w mojej rodzinie lub z kimś dla mnie bliskim, to chciałabym mieć możliwości finansowe, żeby tej osobie pomóc albo żeby sobie pomóc, bo może za pięć lat ja będę miała dzieci. Ja nigdy nie wiem. No nikt, nikt z nas nie wie, co się wydarzy. Czy ktoś nam nie zachoruje, ci mąż, dziecko, czy coś się nie wydarzy. I przeraża mnie ta wizja, że mnie na, nie stać na przykład na leki, mnie nie stać na jakieś operacje, mnie nie stać na to, żeby zadbać o zdrowie i, i bezpieczeństwo po prostu mojej rodziny. Ja wiem, że trochę mówię jak głowa rodziny, jakbym była jakimś facetem, który idzie do pracy i wiecie, i tutaj, no ale tak trochę jest, no nie, mamy równouprawnienie i ja po prostu też chcę mieć wpływ na bezpieczeństwo moich bliskich w przyszłości. I dla mnie to jest moją antywizją. Ja się boję tego, że jak coś się stanie, to ja po prostu nie będę miała możliwości finansowych, aby pomóc, więc absolutnie moją antywizją jest nieposiadanie odpowiedniej ilości pieniędzy. Antywizją byłoby też to, że nie wiem, jestem zaniedbana fizycznie, psychicznie, właśnie niewypoczęta, zdrowotnie, szwankuję i tak dalej, no nie? Także <clears throat> powiedziałabym, że, że to są takie dla mnie najważniejsze rzeczy. Może bardzo ogólne, albo, ale są w tym pewne konkrety. I teraz y, oczywiście nie chodzi o to, żeby sobie wypisać rzeczy, których ty nie chcesz za pięć lat y, i, i na tym pozostać, prawda? Y, ale warto też się zastanowić, co ja mogę dzisiaj zrobić, żeby tak za pięć lat nie było. Czyli na przykład właśnie to, że y, co ja mogę zrobić, żeby, kurczę, na pewno za pięć lat nie wylądować na etacie, bo bardzo nie chcę pracować na etacie. Albo co zrobić, żeby teraz coś teraz zmienić, no nie wiem, właśnie, żeby tak jak mówię, żeby nie mieć tej antywizji, w której żyję teraz, że mam po prostu pracuję od rana do wieczora, nie mam czasu dla siebie, nie mam czasu dla znajomych, nie mam czasu na dbanie o, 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 o swój umysł i ciało i tak dalej. No i to nie może tak być po prostu. I co ja mogę teraz zrobić? Ja bym powiedziała, co ja zrobiłam albo co mam zamiar robić i już wprowadzam w swoje, w swoje życie, aby za pięć lat nie doszło do tej mojej antywizji. Na pewno pierwszym punktem to jest to, że zatrudniłam prawą rękę. <laughs> Zatrudniłam Kamila, który bardzo mi pomaga. Kto wie, może zatrudnię jeszcze lewą rękę kiedyś i naprawdę tej pracy będzie mniej, a firma będzie się rozwijać. Wprowadziłam sobie też, tak jak już mówiłam, wolne weekendy. W soboty pracuję tylko do dwunastej, no może do trzynastej czasami, a potem już mam półtora dnia free. Wiem, że dla kogoś, kto pracuje na etat, może się to wydawać śmieszne, ale dla mnie to jest naprawdę No, bardzo dużo ludzi, wiecie, kończy w piątek po południu, czasami nawet wcześniej, czternasta, piętnasta i potem ma dwa i pół dnia wolnego. No nie, dla mnie to jest po prostu nie do pomyślenia i tak się męczę i myślę, Boże, dlaczego ty w sobotę jeszcze nie pracujesz na przykład do wieczora, zamiast tutaj rozwijać. Zawsze jest coś do roboty, a ty w ogóle, nie wiem, jedziesz nad jezioro, bo, są, bo jest, bo jest lato i w ogóle jest tak gorąco, że się nie da wytrzymać. No ale nieważne. Słuchajcie, czyli te wolne weekendy to jest coś, co ja teraz wprowadziłam i po prostu mam zamiar się trzymać. Niedziela, dzień lenia, czy tam świe- dzień święty święcić, no nie? Co jeszcze? Pierwszy raz od trzech lat jadę na ten urlop taki długi, dwa tygodnie naprawdę, bo ja miałam jakieś wyjazdy. Ja nie powiem, że nie, że wiecie, jest jakąś uciemiężona przez tą firmę i w ogóle, bo ja ją kocham i w ogóle uwielbiam to, co robię i to nie o to chodzi, tylko wiem, że po prostu zakładając działalność, zakładając firmę, przez pierwsze trzy lata zapieprzałam jak wariat i nadal pewnie będę zapieprzać, ale ja już teraz <laughs> już widzę, że to nie, to nie jest na dłuższą metę, tak nie można. Takiego rodzaju praca ponad siły po prostu, bez, wiecie, odpoczynku, odpowiedniej higieny takiej, no nie, już nie mówię life, work balance i takie rzeczy, bardziej chodzi o taką higienę po prostu umysłową. No to się nie da po prostu na dłuższą metę tak pracować. Ja po trzech latach to widzę, jak ja, jak ja po prostu czasami reaguję, jakie są moje decyzje. Mam, mam wielki wpływ po prostu potem na, na, na prowadzenie też firmy. Także bardzo się cieszę, że, że jadę na ten urlop. No na pewno to, żeby jakby to, żeby rozwinąć biznes, pracy, mieć pracę, która daje mi satysfakcję i nie wracać na etat, no to na pewno po prostu będzie miało na to wpływ właśnie rozwijanie biznesu teraz. Czyli cały czas ja, no tak jak wam mówiłam, zaczęłam trzy i pół roku temu, ale to nie znaczy, że ja już teraz będę miała prawą rękę, już nic nie będę robić. Chcę ten biznes rozwijać, aby mieć więcej zadowolonych klientów, co się przełoży też na więcej pieniążków, które będę miała w razie czego, jak mi ktoś zachoruje, albo po prostu, żeby móc sobie dziś wyjechać i odpocząć. I, i też na przykład te pieniądze potem można, z, wiecie, wykorzystać na rozwój firmy. Rozwój firmy możliwe, że przyniesie też więcej zadowolonych klientów i to będzie po prostu takie fajne koło, które może się świetnie kręcić. Więcej zadowolonych klientów to jest więcej pieniążków, więcej bezpieczeństwa, więcej takiego luzu, większa poduszka finansowa, tak? Te, te decyzje jakby biznesowe też są wtedy takie bardziej racjonalne i tak dalej. Także no tutaj jest naprawdę same plusy i mam zamiar, mam zamiar się tego trzymać i naprawdę tutaj rozwijać ten biznes. Bardzo jakby widzę po zatrudnieniu prawej ręki, że jest wiele rzeczy, które po prostu leżały nietknięte i bardzo szkoda i żałuję, bo zmarnowałam moim zdaniem czas. I teraz wiem, że nie ma się co bać delegowania, po prostu dwie osoby, trzy osoby, zawsze się zrobi po prostu więcej i więcej. <laughs> No dobra, słuchajcie, dzisiaj tak króciutko, bardzo wam dziękuję. Wielu ludzi nie wie, czego w życiu chce i nie ma się co dziwić. To jest bardzo trudne, hipotetyczne pytanie, jak sobie wyobrażasz swoje życie za pięć lat, ale myślę, że większość z nas wie, czego nie chce.
I my możemy już teraz się na to przygotować. Dobra, dziękuję Wam bardzo. Życzę Wam wszystkiego najlepszego. Życzę Wam super lipca, bo już dzisiaj jest dwudziestego dziewiątego czerwca, także pewnie się spotkamy w lipcu ponownie. Odpoczywajcie, bądźcie bezpieczni, dbajcie o siebie, wyobrażajcie sobie życie za pięć lat, jakiego nie chcecie <laughs> i życzę Wam tego, żeby takie nie było. Do zobaczenia na moich mediach społecznościowych Szmula Rozkminia Biznes, na Facebooku, Instagramie oraz na stronie internetowej szmula rozkminia kropka p l. Tak się mówi, że powinno się zawsze call to action zrobić. Wejdźcie tam i dajcie mi follow albo lajka. Także call to action zrobiony, mogę kończyć podcast. Ciao!